Witam Państwa serdecznie w naszym cyklu Seniorzy Gminy i ich wspomnienia. Dzisiejszym gościem jest pan Kazimierz Samiec, osiemdziesięcioletni mieszkaniec miejscowości Rzeczyca. Witam serdecznie, panie Kazimierzu.
Witam również.
Dziękuję bardzo, że przyjął pan zaproszenie do udziału w naszym cyklu. Myślę, że dowiemy się dzisiaj od pana wiele ciekawostek dotyczących terenu naszej gminy i historii, jaką ma niewątpliwie nasza gmina Rzeczyca, niezwykle bogatej historii. Panie Kazimierzu, blisko dwadzieścia lat temu napisał pan kronikę.
Kronikę Rzeczycy i okolic.
Dokładnie. Rzeczyca i okolice, zapis dziejów. Tak się dokładnie nazywa yy, kronika. Nie ukrywam, że wgłębiłem się co nieco w treść kroniki. Można tam bardzo ciekawe informacje uzyskać, co działo się na naszych ziemiach kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu, jak rodziła się tutaj suwerenna Polska, co działo się w czasach drugiej wojny światowej i już czasy nowożytne, lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, początek dwudziestego wieku. Panie Kazimierzu, pierwsze pytanie właśnie odnośnie kroniki. Kiedy zrodził się pomysł na powstanie kroniki?
Od dzieciństwa, od dziecięcych lat szkolnych moim ulubionym przedmiotem była historia. Zamiłowanie do historii wcieliła do mnie już nauczycielka w szkole podstawowej. W swojej pracy nauczycielki potrafiła ona nie tylko przedstawić suche fakty podręcznikowe z historii, lecz swe, swe artykuły uzupełniała, przytaczając anegdoty o bohaterach i o, i osobach, o których była mowa na lekcjach historii. Na lekcji opowiadała też o mieszkańcach naszej, e, mieszka, naszej, naszej miejscowości, to jest wówczas Budziszewice. Szczególnie utkwił mi w pamięci przytoczony fakt zamordowania przez hitlerowców lekarza Piechowiaka, akowca działacza podziemia. Często my uczniowie chodziliśmy na grób zabitego, składaliśmy tam wiązanki kwiatów.
I w ten sposób jakoś żeśmy czerpali podstawowe wiadomości historyczne. I już, już, już wówczas miałem w zamiarze kontynuować pracę nad historią swojej miejscowości, miejscowości, lecz ze względu z tego, że po jakimś czasie, po ukończeniu szkoły musiałem zmienić miejsce zamieszkania, przybyłem do Rzeczycy i tu właśnie podjąłem już taki fakt niemal e, historyczny. Ze względu na to, że po osiągnięciu pełnoletności i podjęciu pracy i zmiany miejsca pobytu musiałem porzucić opisywane miejsca dzieciństwa, a zacząłem gromadzić materiały historyczne z naszego miejsca zamieszkania. Temat był dla mnie nieznany, gdyż dotychczas nigdy nie miałem styczności z Rzeczycą, ale czytanie literatury na ten temat, zbieranie materiałów z przeszłości tych ziem, również przejście na emeryturę pozwoliło mi więcej czasu poświęcić na dokumentację potrzebnych wiadomości. Znając moje zainteresowanie historią, ówczesny wójt Marek Pałasz i przewodniczący Rady Gminy Eugeniusz Karwat zwrócili się do mnie, abym opracował kronikę na sześćset sześćdziesiątą siódmą rocznicę historycznej daty udokumentowanego zapisu o powstaniu Rzeczycy. Podjąłem się tego te- tematu. Kronika została opublikowana na uroczystej sesji Rady Gminy. Wydawcą była wówczas drukarnia Tomaszowskiego Informatora Tygodniowego.
Panie Kazimierzu, a skąd czerpał Pan informacje o gminie i o okolicy?
Materiały na, do kroniki czerpałem z historii Rawy i okolic, nieżyjącego już obecnie kronikarza Jakuba Pałygi. On pisał cał, o całokształcie powiatu rawskiego, a ja z tego wynotowywałem te fakty dotyczące Rzeczycy. Następnym takim wydawnictwem był Powiat Rawski, zarys dziejów do końca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, wydawnictwo Państwowego Instytutu Wydawniczego. Następnie Województwo Piotrkowskie, monografia regionalna, wydanie Uniwersytetu Łódzkiego z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, wydawnictwo z dziejów Rawskiego Podziemia autorstwa Eugeniusza Wawrzyniaka, wydawnictwo Belona, I wspomnienia Marii Zdziarskiej-Zalewskiej, to jest ówczesnej dziedziczki wsi Grotowice, która opublikowała pracę w okopach i Płomienne czasy. Również czerpałem wiadomości z opracowania Spała i okolice, legendy podania okolic Tomaszowa Mazowieckiego, Jana Dykowskiego, powieść w Pożarowej Gwardii Wacława Gąsiorowskiego, Spała i okolice Zdzisława Pigonia, dokumenty archiwalne Urzędu Gminy w Rzeczyce, relacje mieszkańców z okresu czasów przedwojennych i okupacji, między innymi Józefa Przybyłka, Władysława Kielana, Józefa Łaskiego, Wacława Domagały. W latach siedemdziesiątych ci, ci panowie jeszcze żyli i obecnie już, już nie żyją. Również na opracowanie o działalności majora Hubala no, na tych terenach.
Panie Kazimierzu, a niech nam Pan tutaj przybliży, yy, z jakimi mieszkańcami, kto Panu a, pomógł yy, przy tworzeniu tej kroniki i jakie rozmowy yy, były dla Pana cennym źródłem yy, wiedzy yy, do tego, by stworzyć yy, kronikę.
W czasie opracowania kroniki i po jej ukończeniu miałem kilka spotkań z mieszkańcami i z młodzieżą szkolną. W czasie spotkań dzieci szkolne pytały między innymi, skąd czerpałem wiadomości o Rzeczycy, skąd pochodzi nazwa miejscowości Rzeczycy. Prosiły o różne... Spotkałem się również ze strażakami przy opracowaniu kroniki Ochotniczej Straży Pożarnej. Najbardziej wyjątkowym spotkaniem z mieszkańcami gminy było prezentowanie przeze mnie nowe opracowanie kroniki w roku dwa tysiące drugim. Spotkanie odbyło się na dziedzińcu Gminnego Ośrodka Kultury. Wśród zaproszonych gości był obecny ówczesny profesor filii Uniwersytetu Kieleckiego, pan Jan Góral oraz redaktorzy Tomaszowskiego Informatora Tygodniowego. Na nadzwyczajnej sesji Rady Gminy i Okolic z okazji Święta Flagi wygłosiłem do zebranych odczyt na temat Rzeczyca i okolice w okresie zaborów i pierwszej wojny światowej.
A czego nauczyła Pana ta żmudna praca przy pisaniu kroniki?
Myślę, że przed rozpoczęciem zbierania materiałów do kroniki znałem tylko historię podręcznikową dotyczącą wydarzeń całego kraju. Obecnie jestem przekonany, że każda miejscowość w Polsce na tle historii swojego kraju ma swoją historię tak zwanej małej ojczyzny. Jej tradycję należy kontynuować, poznawać jej wzloty i upadki. Jestem przekonany, że historia tych małych ojczyzn jest ściśle związana z życiem każdego narodu. Jeżeli kraj jest w rozkwicie, dobrze się żyje mieszkańcom małych miejscowości, natomiast jeżeli kraj jest w upadku, odczuwają to również mieszkańcy wsi i miast całego kraju.
Dokładnie tak. Wspomniał Pan Kazimierz o małych ojczyznach. Jakie jest Pana ulubione miejsce w naszej gminie Rzeczyca? Ma Pan takie miejsce, do którego lubi Pan wracać, jeździć, odwiedzać?
No prze, przede wszystkim y, najbardziej y, tą historyczną jest ta figurka, figurka w Grotowicach, y, <clears throat> którą najbardziej sobie cenię.
Mhm.
Jest to najstarszy zachowany zabytek z siedemnastego wieku dotyczący naszych terenów, który, którą właśnie należy pielęgnować, zachować do potomności. Również niezmiernie raduje mnie fakt, że dzięki księdzu Lenarczykowi powstaje muzeum parafialne, w którym oprócz eksponatów sakralnych będzie można również gromadzić zabytki z terenu naszej gminy. Również taką ciekawą, ciekawym obiektem jest leśniczówka w gminie, urządzona w stylu myśliwskim i trofeum poroży jeleni. Leśniczówka gościła z myśliw, myśliwych z różnych stron Europy.
Jeszcze zapytam, ma Pan swoje takie ulubione miejsce do pisania? E, nawet w tym momencie, gdy Pan się przygotowuje, to jak do e, wywiadu e, dzisiaj, e, woli Pan pisać e, w biurze, e, czy może to jest jakiś plener? Gdzie Pan idzie, żeby w spokoju spisywać notatki?
No teraz to przede wszystkim gromadzę te fakty i te, to w swoim mieszkaniu, w miejscu zamieszkania, z tego względu na, na panującą pandemię, że tego, no korzystam, e, korzystam z internetu i Po prostu z drukarki, którą, którą po, powielam potem swoje uzyskane informacje.
Mhm. Czyli już w wieku seniora y, przeszedł pan kurs komputerowy, tak? I nauczył się pan korzystać tutaj z...
Tak, już to, no korzystałem, korzystałem z kursu między innymi tu Gminnego Ośrodka Kultury i
I...
minim, minimum wiadomości na ten temat posiadam.
No i, i szanujemy to bardzo, bo wiek zasłużony, osiemdziesiąt lat przeżyte i radzi sobie pan z obsługą komputera. Jest pan w stanie podstawowe rzeczy zrobić, gdzie, umówmy się, nie każdy senior w tym wieku posiada takie umiejętności. Także gratulujemy takich umiejętności. Jeszcze tak z ciekawości zapytam, kronikę pisał pan ręcznie i ona była potem przepisywana?
Dopóki nie miałem komputera, tak, to pisałem, pisałem od wszystko odręcznie. Dałem do przepisywania pracownikom Urzędu Gminy, którzy to przedrukowywali za pomocą internetu na,
Rozumiem.
na, na pismo drukarskie.
Dokładnie tak.
A potem jak, jak już miałem własny internet, to już pisałem włas, we własnym zakresie.
Yy, a czy stworzył pan yy, jeszcze inne publikacje? Jak to wyglądało? Czy ta kronika nasza Rzeczycka jest jedyną publikacją, czy coś jeszcze ma pan na swoim koncie?
Mam teraz mnóstwo materiałów, które nie umieściłem w dotychczasowej kronice, ponieważ jeszcze nie miałem zgromadzonych tych materiałów. A teraz, teraz pozyskałem nowe, nowe cenne materiały, które chcę właśnie e, jako suplement do, do tej dotychczasowej kroniki uzupełnić. Jest między, między innymi mam dane dotyczące byłego wójta naszej gminy Jana Grudy, który jako pierwszy, który był ostatnim wójtem w przedwojennej Polsce. W czasie okupacji działał w podziemiu i został aresztowany przez hitlerowców, osadzony w Oświęcimiu i, i tam zginął w Oświęcimiu, a potem został przeniesiony do, do obozu Grand Rozryk, tam koło Wałbrzycha, i tam, zgi-, tam zginął za tego. Potem również mam materiały dotyczące byłego nauczyciela tutejszej gminy Antoniego Dobrowolskiego, który prowadził w czasie okupacji tajne nauczanie, nauczanie. Został aresztowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku i osadzony w Oświęcimiu. Przeżył Oświęcim, jeszcze został w pobycie na, na innych, w innych obozach koncentracyjnych i co ciekawe, dożył sędziwego wieku sto osiem lat. Dopiero, dopiero zgin-, zmarł po wyzwoleniu, przeżywszy sto osiem lat. No to ciekawe, ciekawe, ciekawe jak, jakie ten człowiek miał, powiedzmy, zdrowie, że, że przeżywszy tyle, tyle cierpień, jeszcze dożył, dożył tego sędziwego wieku.
To prawda. sto osiem lat to robi wrażenie.
Dlatego.
To robi wrażenie i rzeczywiście e, można pozazdrościć takiego wieku. Tym bardziej, że prawdopodobnie gdzieś do końca ten pan żył w zdrowiu, tak?
Tak, był, był, był między innymi dyrektorem Liceum Ogólnokształcenia, tam na terenach tych tak zwanych ziem odzyskanych, tam przy granicy Niem- z Niemcami. I potem po przejściu na emeryturę jego, jego życie jego kontynuował jego syn. Obecnie też jest również. Tu jego wspomnienia są nawet w bibliotece. Mam, mam powiedzmy materiały, które panu przedstawię, które, które chcę zamieścić w tej nowe, nowej powstałej kronice.
Oczywiście, tu deklarujemy, że na pewno pomożemy uzupełnić kronikę o nowe, jakże ciekawe wiadomości, żeby stała się ona jeszcze bardziej bogata w ciekawe informacje. Czyli z planów twórczych na ten moment to właśnie działanie nad uzupełnieniem kroniki, prawda?
No tak, tak.
Głównie u pana, panie Kazimierzu. Niech pan...
Na, na stolecie Ochotniczej Straży Pożarnej sporządziłem kronikę działalności tutejszej, tutejszej Straży Pożarnej. I jeszcze co ciekawego, moja kronika dotycząca działalności Ochotniczej Straży Pożarnej była eksponowana między innymi w powiecie i potem w województwie i w nagrodę zostałem, zostałem wycieczkowany do Olsztyna. Ta moja, moja kronika została, powiedzmy, przedstawiona jako wzór, ponieważ no, zazwyczaj zazwyczaj takie kroniki są w postaci, w postaci zdjęć i krótkich tam wzmianek. A moja kronika dotyczyła szczegółowych opisów, opisów, dlatego była eksponowana na honorowym miejscu jako wzór kroniki.
To gratulujemy.